Witam. Dzisiaj zaprezentuję Wam, jak napisać dobre C V w pięć minut i to całkowicie za darmo. Zaczynajmy.
Wpisujemy sobie w Google generator C V. No i otwiera nam się taka strona. Szybkie C V, bo ma być pięć minut. Szybciutko uruchom generator C V. Tu wpisujemy swoje dane. Ja już mam dane uzupełnione. I nie patrzcie na datę, dane są zmyślone. Mail mój jest tylko prawdziwy i imię, nazwisko. Ok, dobra, więc, y, wybieracie sobie tutaj zdjęcie ze swojego oczywiście komputera. Pach. I zdjęcie już jest dodane. Tu możecie dodać dodatkowe pole w przypadku, kiedy chcecie jeszcze jakieś dane kontaktowe na przykład dopisać, jak numer telefonu dodatkowy, wykształcenie, tu piszecie i daty sobie. Dla przykładu podam jakąś datę trzynaście, cenie, cenie, tak, ok. Oczywiście pola możecie dodawać, jak również korzystać z wyświetlenia wskazówek, jak nie wiecie co napisać. Doświadczenie zawodowe piszemy dwa tysiące piętnasty, dwa tysiące szesnasty, marketingowe. I tu sobie napiszemy jeszcze dwa tysiące dwunasty, dwa tysiące trzynaście, słuchajcie. Oj, i tu za dużo zero wskoczyło. O, i tu piszemy sobie, że jeszcze jesteśmy doświadczeni programator, programator, o. Tak szybciutko staram się napisać. Ok, ukończone kursy szkolenia piszemy, czyli dwa tysiące szesnasty. Twoje szkolenia tu wpisujesz. Wszędzie możemy dodać dodatkowe pola, języki obce. Jeżeli masz do wyboru, jeżeli znasz angielski, wpiszesz angielski podstawowy w piśmie i w mowie, na przykład umiejętności. Tu wpisujesz swoje umiejętności, ym, na przykład Komunikatywność. Komunikatywność wpisałem na szybko. Możecie się zastanowić chwilę i, i po prostu uzupełnić zainteresowanie. Sport, muzyka. No i dobra, mamy powiedzmy wstawkę mazurem, zaznaczamy krok, wybierz szablon i już mamy, tu wybieramy szablon, oczywiście za darmo, nie interesuje nas, żeby nie było, pobierz C V. No i powstało nasze C V, które teraz możemy wydrukować lub też zapisać na komputerze i zacząć wysyłać do pracodawców. Zajęło nam to właśnie, z tego co widzę, trzy minuty czterdzieści sekund. Oczywiście tu nie uzupełnię wszystkich danych, na uzupełnienie wszystkich informacji o mnie po już wcześniejszym przygotowaniu, e, zajmie mi około pięciu minut. Tak to wygląda. Widzieliście, jakie to proste? Wystarczyło pięć minut i macie już swoje C V. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!